Może troszkę o miejscu, w którym się znajdujemy. Czarny Groń jest to kompleks w ogóle, który posiada swój hotel, spa. No i tutaj tą część, którą ja reprezentuję, czyli stację narciarską. Kochani, dojeżdżamy do Czarnego Gronia w Rzykach. Właściwie już jesteśmy w Rzykach, ale jeszcze kawałeczek mamy do Czarnego Gronia. Zobaczymy, jak będą wyglądały warunki. Dzisiaj jest prawie godzina 8. No już niewiele zostało do narodowej kwarantanny. Ale wybraliśmy się tutaj, ponieważ to jest kolejny ośrodek, w którym nigdy nie byliśmy. A poza tym zapowiada się, że mogą być bardzo ciekawe warunki. Będziemy jeździli po dość świeżym śniegu. Także może być ciekawie. Zapraszam do oglądania. No kochani, jesteśmy w Rzykach na Czarnym Groniu. Udało nam się dojechać tutaj właściwie z rana. Widzieliście już, że podróżowaliśmy skibusem. To jest bardzo fajna sprawa. Ten skibus jest darmowy, ponieważ tutaj nie można dojechać do samego, pod sam wyciąg, tylko trzeba troszkę wcześniej jest parking, a następnie wiozą nas skibusem właściwie do samych kas, także to jest super sprawa. No kochani, jesteśmy po pierwszym zjeździe. Udało nam się zjechać trasą czerwoną, ponieważ ona jest czynna. Druga trasa, która prowadzi wzdłuż sześcioosobowej kolejki, jest nieczynna, jest naśnieżana. Zresztą ta, wzdłuż której jeździmy, czerwona, również jest naśnieżana, to zaraz zobaczycie. Jest bardzo przyjemnie, jest trasa fajna, stroma. Jest bardzo malutko nierówności. Z samego rana myślę, że to było jeszcze lepiej, bo my jesteśmy jednak, troszkę się spóźniliśmy, było tak, my jesteśmy już jest tak przed 9, ale jest fajnie, naprawdę jest przyjemnie. Wyciąg tutaj bardzo fajnie, szybko wyjeżdża do góry.
Zaraz myślę, że zobaczycie, jak sobie się bawiliśmy na stoku. No i to jest właśnie to, co mi się podoba w ośrodkach grupy Pingwina. Że tutaj oni sobie zdają sprawę z tego, że my narciarze chcemy mieć najlepsze warunki na stoku, a nie zamknięte stoki. I tu się nie liczy, czy stok jest otwarty, czy nie. Trzeba naśnieżać, jak jest mróz. I tak powinno być, mimo że stok jest czynny. Zobaczcie, jeździmy, a armatki naśnieżają. I to jest moim zdaniem super. Tak powinno być. Jeżeli jest taka potrzeba oczywiście. No to ewidentnie jest, że naśnieżają. Druga trasa niebieska, która jest bardziej przyjemna dla ludzi, dla narciarzy, również jest naśnieżana. Myślę, że tutaj wykorzystują sporo swojego potencjału, jak chodzi o naśnieżanie. Myślę, że naśnieżają tak mniej więcej na 60% możliwości, no bo wiadomo, że nie na 100, no bo gdyby naśnieżali na 100, no to już po prostu byśmy nic nie widzieli, no ale <laughs> po prostu musimy to zrozumieć. No. Dojeżdżamy do górnej stacji, jeździmy wzdłuż trasy czerwonej, która jest wymagająca, bo sporo osób widać, że czasem się przewraca. No widocznie nie dopasowali swoich możliwości do umiejętności do możliwości. No ale my jeździmy, ponieważ chcieliśmy spróbować właśnie takiej stromszej trasy i jest tutaj bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie, myślę, że to jest ciekawa propozycja. Jeszcze gdyby ta druga kolejka sześcioosobowa była czynna, wzdłuż której biegnie trasa niebieska, gdyby ona była czynna, to by było naprawdę jeszcze fajniej, ponieważ tam by mogli sobie zjeżdżać osoby, które są mniej zaawansowane, tutaj wzdłuż czerwonej, które są mocniej zaawansowane. Myślę, że bardzo fajny ośrodek dla różnych klas, dla różnych grup narciarzy. Naprawdę, myślę, że to jest fajna sprawa pod tym względem, jak chodzi o Czarny Groń. I blisko, blisko tutaj Krakowa, blisko Śląska, no bo to jest koło Andrychowa są Rzyki i Czarny Groń. Super, naprawdę, naprawdę bardzo mi się to podoba. Wyciąg mają firmy Doppelmayr, czteroosobowy, drugi mają sześcioosobowy też i to drugi mają nowoczesny, bo z zakrywaną kanapą, także myślę, że super. Jeździmy, bawimy się dalej, sprawdzamy specjalnie dla Was te warunki.
Znajdujemy się na Czarnym Groniu, a więc w jednym z 5 ośrodków grupy Pingwina. Grupy Pingwina, tej, której mam komin aktualnie na sobie. Taki komin dostajemy do karnetu, każdego karnetu dniowego oraz każdego wielodniowego gratis. A jeżeli byśmy go sobie chcieli kupić osobno, to kosztuje on 39 zł. Jest to komin Viralove, który jest bardzo mocno antybakteryjny, ponieważ zawiera bardzo wiele jonów srebra, które działają właśnie korzystnie dla ochrony. Jesteśmy na Czarnym Groniu, także myślę, że to jest fajna sprawa, ponieważ to już jest nasz drugi ośrodek z grupy Pingwina. Oprócz tego możemy sobie pojeździć, oprócz tutaj Czarnego Gronia, oczywiście w Kasinie, gdzie już byliśmy, możemy pojeździć sobie na Słotwinach, możemy sobie pojeździć na Skolnitach w Wiśle, na Słotwinach w Krynicy oraz na Kurzej Górze koło Ostródy na Warmii. Też fajna górka. Myślę, że można sobie tam dla tych osób, które właśnie są z tamtych okolic, a nie mogą pojeździć zbytnio, mogą sobie spróbować. Mamy godzinę 9:30. Tutaj na naszej głównej trasie czerwonej, która jest w sensie głównej czynnej czerwonej, która jest czynna, wyłączyli w końcu armatki. Już słyszeliśmy, że ludzie tutaj właśnie troszeczkę ponarzekali. Mamy bardzo wiele ludzi na stoku. Oczywiście no to jest normalne, już się zaczął sezon wysoki. No i już końcówka tak naprawdę nart, no bo już tak naprawdę jutro, znaczy pojutrze po północy wprowadzamy kwarantannę narodową w naszym kraju. Także myślę, że to jest wynikiem tego, że mamy aż tyle ludzi. Ale nie jest źle, nie jest źle. Trochę się czuję, jakbym jeździł w Białce. Już jest taka pora właśnie jak po 12 w Białce, kiedy właśnie zaczynają się robić takie różne hopki. No tutaj te hopki się zaczęły robić, delikatne muldy właśnie z powodu tego, że naśnieżali, plus teraz ludzie to troszkę rozjeździli. No ale myślę, że to po prostu trzeba sobie zobaczyć, no. Bardzo fajnie się jeździ. Naprawdę polecam ten ośrodek.
Tamta noga, tak? Trzymaj. Chcesz się oprzeć?
A mógłbym?
Tak. No i dawaj. No musisz wypiąć. Igor wypnij. O, teraz. Teraz. Nie. Spróbuj mu wcisnąć tą nogę, Igor.
I wciskaj, wciskaj. Wciskaj.
Wciśnij mu tą nogę, Igor, tam. Ręczny.
O.
Proszę bardzo. Dawaj. Odsuń się.
Nic nie zgubiłeś? Spoko.
Zaciągnęliśmy opinię o tym, jakie są warunki od ludzi, z którymi się akurat udało wsiąść na wyciągu. Oczywiście pytali się, czy mogą się do nas dosiąść. No i zadaliśmy im pytanie, czy możemy się dowiedzieć, co oni uważają o warunkach. No akurat tu nie ma ludzi, to mogę sobie troszkę ściągnąć. No i generalnie jest drugi dzień świąt, a ludzie raczej tak mówią, że wczoraj było lepiej. Było lepiej. No wydaje mi się, że dlatego właśnie, że dzisiaj jest jeszcze więcej ludzi. Ludzie, tak jak osoby, z którymi rozmawiałem, mówiły, że wczoraj było troszkę mniej osób na stoku i to powoduje właśnie, że były lepsze warunki. Ale ja osobiście uważam, że warunki jak na tyle ludzi, które tu jest i jak na tyle osób, które tu zjeżdża, jak na to, że to jest jedna tylko trasa, tak naprawdę czynna, to naprawdę uważam, że warunki są w porządku, że jest ok. Nie jest lekko, bo teraz już około godziny 10 już jest tak troszkę gorzej, troszeczkę gorzej się jeździ, natomiast to nie znaczy, że jest źle. To nie znaczy, że jest źle. Fajnie, myślę, że sobie można pojeździć. To jest jednak trasa stroma, czerwona, to nie jest trasa niebieska. Na niebieskiej warunki się zdecydowanie dłużej potrafią utrzymać, no przede wszystkim dlatego, że tam jest płasko. No tutaj to jest trasa jednak stroma, to jest trasa czerwona i to jest główny powód. Ja tak uważam. Nie wiem jak wy.
No kochani, jesteśmy przy armacie, która jeszcze przed chwilą była czynna, która napierdzielała śniegiem, aż się kurzyło. Ja to te góry tutaj, które są dookoła, ich nie widać przez to, że właśnie tak kurzyło. <laughs> To jest wynikiem tego, ale naprawdę jest przyjemnie. Jesteśmy tutaj, ponieważ nigdy tu nie byliśmy. To jest <laughs> nasza kolejna, tak naprawdę nasz jeden z wielu powodów. No ale tu jest blisko, blisko, w sensie to nie są góry. Aż takie góry jak na przykład Białka, jak właśnie tam bliżej Zakopanego. Tu jest blisko, blisko ze Śląska, blisko z Krakowa. Myślę, że fajnie tu przyjechać. No, udało nam się zamówić jedzenie. Bardzo fajna sprawa. Gdy otrzymamy jedzenie, będziemy wiedzieli. On zacznie pikać. Super sprawa, naprawdę. Wracamy po krótkiej przerwie. Zaraz zobaczymy, czy jest kolejka o godzinie 11. Za chwilkę się dowiecie, zobaczcie. Czy jest kolejka, godzina 11. Puściutko. Podjeżdżamy i jedziemy do góry. Naprawdę fajnie. Nasza przygoda z Czarnym Groniem dobiega końca. Myślę, że było tu bardzo przyjemnie. Nasz nartobus jedzie dalej.